Źle wyglądasz. Masz gorączkę? Każdy kiedyś to słyszał, ale co tak naprawdę kryje się za określeniem mieć gorączkę? Ludzkie ciało ma różną temperaturę w różnych miejscach. Najczęściej mierzymy ją pod pachą. Kiedy organizm staje się obiektem ataku, wytwarza substancje, które aktywują część mózgu odpowiedzialną za ciepłotę ciała. Temperatura rośnie. Normalna temperatura pod pachą to trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Temperatura w przedziale trzydzieści siedem do trzydziestu ośmiu stopni to już stan podgorączkowy. Umiarkowana gorączka zaczyna się po przekroczeniu trzydziestu ośmiu stopni. Na tym etapie organizm podejmuje walkę z infekcją. Kiedy temperatura dochodzi do trzydziestu dziewięciu stopni, zaczynasz czuć się naprawdę źle. Wysoka gorączka osłabia organizm i przyspiesza bicie serca. Czy wiedziałeś, że gdy temperatura rośnie o jeden stopień, tętno przyspiesza o ponad cztery uderzenia na minutę? Przy czterdziestu jeden stopniach zaczynasz majaczyć, a jeśli temperatura czterdzieści jeden i pół stopnia utrzymuje się dłużej, może dojść nawet do uszkodzenia mózgu. Co zrobić, gdy gorączka się pojawi? Jeśli chłodne kompresy nie zbiją wysokiej gorączki, możesz sięgnąć po leki, na przykład z paracetamolem. Leczenie farmakologiczne zaleca się zwłaszcza dzieciom, seniorom, kobietom w ciąży, osobom z niewydolnością układu krążenia oraz źle tolerującym gorączkę i dreszcze. Zapoznaj się z innymi materiałami o mądrym leczeniu dostępnymi na tej stronie, a tym filmem podziel się ze znajomymi. Im ta wiedza też może się przydać.